Dla Ciebie dobra decyzja czy zła? E, bardzo dobra. Ja jestem bardzo zadowolony z tej decyzji i moim zdaniem e, Maciek już dawno powinien objąć to stanowisko. De doma, la fuerza del mar que se mete por tu pena, lo caliente del sol que se te metió y no Po prostu atmosfera była e, nie taka, jaka powinna być. W tej drużynie byłoby no, jakieś 30% mniej zaangażowania.